Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. W dzisiejszym wideo pokażę Ci, w jaki sposób zawężać lub rozszerzać Twoją grupę odbiorców, do których targetujesz swoje reklamy. Już mówię, o co chodzi. Wystarczy, jak jesteś w menadżerze reklam, kliknąć z lewej strony u góry w Utwórz. Tutaj akurat tworzymy kampanię na kontakty z celem i przejdziemy do miejsca, o którym mówię, mianowicie będąc w zestawie reklam, czyli w drugim kroku przy tworzeniu reklam na Facebooku. Tutaj dam akurat witrynę. Przechodzimy do miejsca, gdzie mamy szczegółowe opcje targetowania. Czyli w tym przypadku mamy założenie, że chcesz robić reklamy do tak zwanego zimnego rynku, do zimnego ruchu, czyli osób, które nie znają Ciebie, nie znają jeszcze Twojej marki, nie słyszeli o tej marce i nie możesz po prostu robić do nich tak zwanych reklam remarketingowych, tych przypominających, że jesteś, że, że masz taką usługę czy produkt. Czyli tutaj celujemy w osoby tak zwane zimne, czyli osoby, które Ciebie jeszcze nie znają. I załóżmy, że chcesz robić reklamę na osoby podróżujące. Czyli w tym przypadku wpisujemy ogólną frazę podróż, podróże i zobacz, z prawej strony widzisz, że czternaście, od czternastu do siedemnastu milionów osób są zainteresowane podróżami. To jest to bardzo, ale to bardzo szeroka grupa. Praktycznie jak wyłączymy to zainteresowanie, to mamy dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu milionów. Jak widzisz, to jest za duża grupa, jeżeli chodzi o Twoją reklamę, ale możemy od niej wyjść. Zobaczymy, czy są jakieś propozycje, na przykład osoby często, często podróżujące. Jest to grupa siedem milionów i załóżmy, że to jest nasza taka grupa startowa i Ty chcesz ją zawęzić, bo chcesz, żeby dane osoby spełniały jakiś warunek. Czy w tym przypadku, jeżeli są to osoby często podróżujące, klikając zdefiniuj dalej i jak dodamy kolejne zainteresowanie, czyli na przykład są zainteresowane Włochami, tak, czyli osoby, które są często podróżujące i są zainteresowane Włochami, to jest część wspólna. Czyli ktoś będąc na Facebooku, mając swój profil, on posiada te dwa zainteresowania u siebie i jak widzisz, już się zmniejszyło do dwóch milionów. I to, co możesz zrobić, no na przykład zawęzić taką grupę też o wiek, bo prawdopodobnie nie będziesz chciał tak szeroko dawać, czyli załóżmy są to osoby, które są od dwudziestu pięciu do czterdziestu lat. Oczywiście to jest przykład, ale chcę Ci po prostu pokazać, że zawężając odpowiednie opcje, zmniejsza się ta grupa odbiorców, a jeżeli chodzi o sam wybór, zdefiniuj dalej, to po prostu Ty zawężasz taką grupę, czyli powodujesz, że Facebook poszuka osoby, które mają taką część wspólną. A co załóżmy, jeżeli Ty chcesz ją rozszerzyć, czyli dla Ciebie akurat wybierzemy może jakąś inną, mniejszą grupę.
Osoby często podróżujące za granicę. Jest to grupa milion siedemset i na przykład chciałbym taką grupę rozszerzyć jeszcze o Włochy. To zobacz, ona się zwiększa. Czyli mamy od trzech do czterech milionów. Czyli wstawiając zainteresowania w jednym miejscu, powodujemy, że to działa na zasadzie lub, czyli zwiększamy tą grupę odbiorców. Natomiast biorąc zdefiniuj dalej, my tą grupę zawężamy. Jeśli masz jakieś pytania do tego nagrania, to po prostu daj komentarz poniżej tego wideo. A teraz subskrybuj kanał, daj lajka i widzimy się w kolejnej lekcji na kanale. Cześć!